Go zniszczę.
Ja jestem jak najdalej od tego, że od poprawności pewnej, ale tak mówisz to słowo, tak eksploatujesz, że ja czuję jakąś taką złość po pierwsze, ale jakiś rewanżyzm.
Złość.
Mam dużo żalu do kobiet.
No właśnie, że jest taka, kurczę blade, narobiły mi tyle złych rzeczy, że po prostu taką mam ekspresję.
To jest prawda. Mam. Tak. Tak. Tak, potwierdzam to.
A co najgorszego może zrobić kobieta? Tak,
Sprzedać cię na policję.
co, poszła kobieta na...
Nie jeden przez babę siedzi, tak się w moim więzieniu mówiło. I uwierz mi, że co trzeci, co czwarty siedział z powodu tego, że stara poszła i go zakapowała na policję.
A ciebie ktoś sprzedał? Na policję?
No też próbowano. Też próbowano.
Ale czy takie wywiady
Też próbowano i to skończyło się to wszystko bardzo źle i skończy się to wszystko jeszcze gorzej właśnie dla tej osoby. Ponieważ trzeba było nie fikać. No. Opowiem anegdotę, ale nie będzie to o kobiecie, ale będzie to o sprawach sądowych. Zaatakowałem pikietę Ordo Iuris przed laty. Znaczy w 2016 roku zaatakowałem pikietę Ordo Iuris, przypierdoliłem gościowi w mordę. Oczywiście sprawa się skończyła w sądzie. Przez 5 lat oskarżał mnie pan z ramienia Ordo Iuris, nie powiem nazwiska, ale wszyscy wiemy, kto to jest, ponieważ to wyszło.
Można wygooglować.
Tak, przez 5 lat mnie oskarżał pan, który na mój widok niezwykle silnie moralnie się wzdymał, no nie? I w ogóle był taki wymuskany. Aż któregoś dnia na rozprawę przyszedł z jakimiś takimi dziwnymi obcierkami na twarzy. Myślę sobie, adwokat był na nartach. Nie, nie był na nartach. Się okazało, że ćwiczył żonę kolegi na biurku w gabinecie Ordo Iuris razem z żoną kolegi, bardzo dzielnie, przyjaciela jego największego. Co to mu dziecko do chrztu trzymał, co to...
wystawiali swoją wiarę na próbę?
Tak, no i <laughs> razem z żonką tego kolegi bardzo dzielnie pracowali na tym biurku, nad zagadnieniem, czy czas zakazać rozwodów. I na to wszystko wpadł mąż. Doszło do tak zwanej unsophisticated situation, czyli ktoś dostał w mordę. I to właśnie był ten wzdymający się moralnie oskarżyciel z ramienia Ordo Iuris, który kompletnie zrujnował, zaprzepaścił swoją karierę w ten sposób, bo sprawa wyszła. Wszyscy wiedzą, kto to jest i wszyscy wiedzą, że taka sytuacja była głośna.
To głośna była sytuacja. Oni się moralnymi, etycznymi bankrutami okazali. Nie jest to pierwsza i nie ostatnia sytuacja.
Tak.
Ale
I to jest właśnie fikać mi, fikać mi, a podawać mnie na policję, bo oni mnie w końcu podali na policję i z tego narobili mi kłopotów. To się kończy bardzo źle dla tego, kto mi podaje, ponieważ karma wraca. A w moim przypadku jestem takim typem, że karma wraca błyskawicznie. Do mnie wraca błyskawicznie. Jak zrobię syf, to następnego dnia już mam kłopot.
no myślę, że ta audycja będzie właśnie dokładnie takim przykładem karmy, która do ciebie wróci.
WojewódzkiKędzierski.